Siema, siema!
Siema, siema, z tej strony...
Nie mów tego!
Dobrze. To tutaj...
Z tej strony bokserki i dynia.
Mhm, dokładnie. Krystian ma bokserki, takie fajne. Pokaż się do tyłu trochę.
Tylko nie mogę ska- nie mogę skakać do wody.
O, tam, tam, tam.
A co, ty też nagrywasz?
No.
Nie mogę skakać do wody, bo wtedy będzie widać mojego... Napiszę to na czacie.
Psia psiółek.
Nie, bo gwiazdki. Uwaga. Dwa, jeden.
Lol.
Żelazo, kurde.
Przeżyję. Jezu, ile osób? Mam, mam pork chopa pie pieczonego. No i, i, i fajnie, mam pork chopa i tyle.
Mam złoty jabłko.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
A, gościu co lata.
Ej, tutaj wszyscy są w jednym miejscu. Gdzie ty jesteś, Krystian?
Uciekam.
Ja tą Weronikę załatwię. Tą, co ma takie dziwne serduszko na plecach. Ona ucieka ode mnie tyłem i ona jest ode mnie szybsza. A! Jakiś gościu, ten, który nagrywa też z, ze zbrojami, mieczami i w ogóle. I on jest dziwny. Ej, gdzie ty jesteś, Krystian? Mam strzały.
Tak.
Nie! Zabili mnie.
Co za żal. Nie, nie umiesz grać.
Idę się utopić. Umiem, tylko ty uciekłeś i było za dużo osób.
Mam pomysł, nie nagrywajmy.
Czemu? Nie, ja nagrywam.
A ja nie.
Ja dawno nie, ja dawno nie wrzuciłem żadnego odcinka z S G.
Trudno. Dobra, wywal, nie nagrywajmy.
Nagrywajmy.
Nie.
Siema, siema.
Czemu od nowa mówisz?
Yy...
Siema!
Ale wiesz, że to już jest kontynuacja tamtego, o.
Po co? Aha.
Bo tak.
Ja musiałem wyjść, bo ten Gwiazdkowicz wyszedł.
Patrz. A, spadłem.
Wow.
Tam jest Mario z takim nosem, jakby się opił. Czekaj, ja w ogóle jakiego mam tekstur paka? Okej, mam dobrego tekstur. Dam tak na chwilę. Uuu, zły. Źle, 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 źle. Dobrze. No nie, znowu tyle osób, to jest wkurzające.
Moje bokserki sam daję.
Wpisz, wpisz ukośnik S G W T.
Piszę sygy wotę.
No.
Nie, sygy fałotę. O nie, zaraz spadnę. Pomocy.
O.
Nie! Trzy, dwa. Uuu.
Mario! Z za dużym nosem.
Pomocy.
Ogólnie się skończy tak, że nic nie dostanę. Mam! Mam miecz i mam budki!
Gdzie?
Zajebałeś mi miecz!
I mam strzały, siedem strzałów. Gdzie ty jesteś, Krystian? Ej, chodź tutaj do tych skrzynek, chodź do skrzynek.
Nie. Biegnij do takiego pałacu Murzyna. Takiego czerwonego, który strzeże faraon.
Ej, tu jest gościu, który ma taki sam skin prawie, prawie taki jak Kacper.
Bo ma pana przypadek.
Nie, nie, tym razem nie padnę, tym razem nie padnę. Nie! No i super, i znowu padłem.
Co za gimbus!
Mogłem, mogłem uciekać, a nie bić się. Dobra, nieważne, cicho. Nie, ja sobie tutaj... Y, ja, ja, nie, ja sobie...
Wierzę coś
A, y, ja sobie tutaj po... No, jaki to był warp?
na to. Parkour.
Aha.
Arekeouri.
No. Aha, dobra, tabliczkę klikam, nieważne.
O nie, tam gościu ma miecz, ucieka!
A ja się teraz pewnie skompromituję, no właśnie.
Co to? Uuu, będzie report.
Co? Mój, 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 mój złoty hełmik.
Au!
Dobrze. Idę na zielone.
Wyszedłem z pałacu cało zdrowo, z jakimś, jakąś kupą i...
Ua!
Co ty robisz?
Parkuruję i spadłem na najsłabszym parkurze.
No, super. Nie dość, że nie umiesz grać, to jeszcze nie umiesz skakać. Czego jeszcze nie umiesz? Oprócz grania w piłki i wielu innych rzeczy.
E, e, nie umiem, nie umiem, nie umiem, nie umiem.
Pić, pić herbatę.
Nie, nie. No, sam sobie odpowiedziałeś.
Nie umiesz?
Lol, jakie fejle.
Mam miecz, mam miecz!
Ja też miałem miecz i, i się tak nie podniecałam.
Mhm.
Wiem, czego nie umiem.
Wszystkiego.
Nie. Nie umiem rodzić dzieci.
Serio? Ja myślę, że umiesz. Ale skoro nie, no to, to, to cześć.
Wiesz, że to trochę dziwnie zabrzmiało.
Bo jak tak mówisz.
Ale nie, to co ty powiedziałeś w stosunku do tego, co ja powiedziałem. Dobra, nieważne. Ła! Jak ja się mogłem tu skuć.
Pomocy, ja tu parkuruję.
Idę na czarne, może, może już otwarli arenę.
Złoty miecz.
A! Zeps- zepsuli, zepsuli.
Woten nad... Pokémon! Gdy już wszystkie masz, gdy już wszystkie... Wiesz, że ja to oglądam?
No i...
Czekaj, to jest teraz wyprawa ten i ten, jak to się nazywa? Ten taki, ten, ten. Kojarzysz tego Pokemona?
Ja nie mogę.
Eee,
Na serio, <laughs> Krystian.
co? No to o czym chcesz gadać na odcinku?
Nie wiem, znaczy nie, ale nie o to mi chodzi, tylko dobra, nieważne.
Krok, krokodil. O, krokodil.
No wiem.
Ewoluuje do...
Krokoroka, dopiero tam jesteś.
Właśnie. Ale ja nie oglądam przez internet.
Aha.
Internet to jest murzyn. Ja wolę oglądać w telewizorze, na telewizorze w H D na pięćdziesięciu dwóch calach, wiesz?
Ej, fajnie, albo są lagi na serwerze, albo jest jakiś plugin. Ja sobie spadam z takiej wysokości, że w diaksowej zbroi z najlepszymi enchantami bym nie przeżył, a nadal mam pełne życie.
To smacznego.
Dziękuję. No, do, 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 do. Nie wiem, co tu robić. Coś...
Giuseppe.
Aha, ej, fajnie, wiesz, że ja byłem na tym normalnym... Znaczy ja byłem tutaj na spawnie, tylko ja sobie tam spadłem. Ej, lol, ja nawet nie wiedziałem, że tak wygląda.
<gasps> Uuu, walka!
E, co to było?
Nie, nie, nie!
Ja nie mogę, dobra.
Zaczynaj, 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 zaczynaj.
Dobrze, już zacząłem, spokojnie. Nie ekscytuj się. To idziemy najpierw do, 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 do tam, do tej wyspy.
Ej!
Ła! Ja jem ptasie mleczko. No, miałem na oku żelazny miecz i go nie... Dobra.
Zarąbali, mam mięso!
Em, na wyspę, na wyspę, biegnij na wyspę.
Tam, gdzie byliśmy wcześniej.
Mhm.
No.
Na tą wyspę.
Szybko, żebym był szybszy od ciebie. I żebym ci nic nie dał. I będę mówił, że nic nie było, bo ktoś wziął.
Mhm.
Jesteś?
E, przy statku. Ale idę na wyspę.
Naprawdę?
No, za chwilę. A ty idziesz na wyspę?
O. No ja już...
Bo ja pomyliłem strony i na statek poleciałem, a wyspa jest tam.
I pewnie poszedłeś na statek, prawda?
Nie. Poszedłem tutaj, co ty gadki znalazłeś. I mam jabłuszko i surową rybę. Dobra, wyspę już widzę, a ty gdzie jesteś? Na serio? To czemu cię nie widzę?
Murzynem!
Słyszysz? Jesteś murzynem!
No chyba ty.
A co?
Będę, będę sprintować, będę spri- Ej, jak się dziwnie sprintuje pod wodą.
Nie jest fajne?
Ej, wiesz, że jak się sprintuje pod wodą, to się idzie z taką samą szybkością?
To wiem. Jak to odkryłeś?
Nie wiem, nigdy nie próbowałem.
Un unknął item? What? What the fuck? <laughs>
No tak samo jak ty mnie ostatnio z powietrza zabiłeś. Pamiętasz?
Kottoizacją zabiłeś się? Czemu? A wbiłeś... Ej. Wbiłeś już na statek?
Nie, jestem na wyspie, a ty? Co?
Ja nie, ja jestem w jakimś zadupiu, za, jakim, za jakąś dynią.
A, no. Czekaj.
Zdrada. Pamiętasz odcinek z S G? Zdrada ze strony przyjaciół?
No.
<laughs> Ale się ładnie zrobili.
Czemu ty tak wtedy, znaczy czemu wy tak wtedy zrobiliście?
Nie wiem. Tak dla... Mogłeś napisać, że sojusz.
A to było logiczne.
Nie, koniec. Bo nie, bo z nami nie rozmawiałeś.
Ojejku.
Mam zapalniczkę, a wiesz, że tutaj zapalniczki nie działają?
Wiem.
Co za to jest?
A.
A, tam jest gościu! Tam jest gościu!
Teraz to odkryłeś.
Tam jest gościu, bo zaraz tu skoczy. Jumping whipped.
Aha, tam!
Ucieka.
Wolol. E, on spadł.
Gdzie?
Do wody. I go bije inny gościu.
Jakiego bije
Ej, oni mają ironowe miecze. I ironowe wszystko.
Widziałem. Szybko uciekać. Ja idę na statek. Oby tu, oby tu jeszcze nikogo nie było, bo wtedy jestem
Mm, nie było słychać ostatniego słowa, ale okej. A!
zes...
Co? Jakie było ostatnie słowo?
Zesrany, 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 zesrany. Słyszałeś?
Co? Ty jesteś taki?
Gówno. Nie, ty. Ej, wiesz, że tu jest jedna skrzynka? Którą już ktoś za... zajumał?
Taka duża skrzynka.
Nie. Taka mała.
Ale tu jest pod, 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 pod podziemiach.
Nie. Wiesz, że niekoniecznie wszystkie na spawnie skrzynki są opróżnione?
No wiem, no i co?
Nie wiem, ale... Ale niekoniecznie, bo...
Gdzie ty jesteś?
Na spawn.
Na serio?
No.
Na statku jesteś, prawda?
Byłem, ale nic nie było. To ktoś za nim. Idzie tu gościu!
To biegnij w stronę statku, uratuję ci życie.
Środa słońca.
Czemu tu jest tyle tych y, ocelotów? Jezu, już chciałem orang orangutanów powiedzieć. Ej, idziemy znowu do tej wieży, co ostatnio?
Jesteś orangutan. Ale, ale gdzie? Na wy...
Do tej, do tej wieży, co mnie zabiłeś z powietrza.
wieżę Creepera?
Nie, nie, to jest góra Creepera przecież.
Aha, to Air, tak? O, cześć.
Tam, co mnie z Airu zabiłeś, no.
To tam...
Ej, tutaj na spawnie coś, czekaj. A nie, to jest workbench, myślałem.
Ja idziesz ze mną na górę Creepera?
No zaraz, tylko posprawdzam skrzynki.
Obcykaj stany mała. A ja jeszcze nie mam but.
A! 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 Dwa serdu, półtora serduszka! A, jakiś gościu, jakiś gościu mnie bije!
No to mam!
I, ej, jak on mnie z dwudziestu kratek zabił?
Co? Akurat wziąłem go.
Znaczy, dobra, z pięciu kratek.
Więc
Ale no na serio, zobaczysz na nagraniu. To...
pedały, nie, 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 nie potrzebne.
Dobra, to myślę, że to...
Ej, ja tu patrzę, jak się gości biją.
Aha, fajnie. Ej, to myślę, że to by chyba było na tyle w tym odcinku, no nie?
Nie, busie.
Czemu? Kurczaczek.
Po, powiem tak jak ten. Powiem jak e, e, jakiś ten, S K K F. No dawaj. Jajuszko!
Co?
Dobra. E. Cheddar!
Co?
Zabij mnie.
Oni tak nie mówią.
No, ale ja mówię cheddar, a oni mówią jajuszko. Tak jak S K K F.
Co? S K K F nie mówi jajuszko, tylko on mówi, że jest panem marchewką. Marchawką. Marma.
Ogląda najlepsze momenty jakiegoś chłopa, to byś wiedział.
No, akurat...
Tak, wychodzimy.
Co?
Wychodzimy z tego. Chodź na par- parkour.
Ja jestem tutaj na takim, na tym głównym serwerze. Tam co Wojtek przechodził to chyba za dziesiątym razem, ty za pierwszym, a mi się w ogóle nie udało.
Ale co?
No tam, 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 takie dnie. Ej, dobra, to może już skończmy to nagranie.
Spadaj.
Tam co trzeba cały czas trzymać spację, żeby przeskoczyć przez takie coś.
Ale na war parkour?
Nie na Warp Parkour, na głównym serwerze.
Gdzie jest główny serwer?
Nieważne, dobra, ej, to kończymy.
Nie.
Czemu?
Robimy live'a, nie na live'ie.
Dobra, no to mam nadzieję, że się wam ten odcinek podobał i...
Nie, bu!
Tak, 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 mam nadzieję, że się wam ten odcinek podobał.
Bu! Łapki w dół, łapki w dół, łapki w dół.
I... No i to by było na tyle. Pa!